Dopiero przeczytałem o czymś takim jak certyfikat Rzetelna Firma. Wiesz, o co chodzi? Certyfikat Rzetelna Firma jest naprawdę dobrym narzędziem do budowania reputacji firmy. To takie potwierdzenie, że Twoja firma jest solidnym partnerem biznesowym, który terminowo reguluje swoje zobowiązania finansowe. Więc warto go mieć? Na pewno. Przede wszystkim buduje zaufanie wśród klientów i partnerów biznesowych. W dodatku może stanowić ważny argument przy ubieganiu się o kredyt, czy też przy pozyskiwaniu nowych kontrahentów. Okej, ciekawe. A jakie są korzyści? Poza budowaniem zaufania, wzmocni to wiarygodność Twojej firmy na rynku. Może też pomóc w pokonaniu konkurencji. Co więcej, ułatwi pozyskanie nowych klientów, no bo kto nie chce robić biznesu z rzetelnym partnerem, prawda? Co jeszcze wiesz? Jako rzetelna firma masz dostęp do specjalnych programów i ofert, które są dostępne tylko dla firm z certyfikatem. A jak sytuacja wygląda w praktyce? Dostajesz certyfikat rzetelności, a nawet złoty certyfikat rzetelności, które są jednymi z najbardziej rozpoznawalnych dokumentów potwierdzających